Witam Was z powrotem. E, zaczynamy kolejny odcinek, w którym przekażę Wam kolejne figurki, właśnie z tej pary figurek, o których mówiłem w poprzednim odcinku, a mianowicie zajmiemy się tym razem tym torsem. Odwołuję jeszcze raz do trzydziestego pierwszego odcinka, w którym ten tors miał swoją premierę. I tutaj w zasadzie nic się bardzo nie zmieniło, dodałem tylko drugi tors taki sam. A układ bardzo podobny jak w tym odcinku trzydziestym pierwszym, o którym żeśmy już mówili w poprzednim odcinku, czyli tutaj będzie w dwieście osiemdziesiątym dziewiątym. Tutaj mamy połączenie, sobie zrobiłem w ten sposób. Nie pasowały mi te białe nogi, więc zmieniłem sobie na coś innego. Na główce, główka w figurce oryginalnej jest taka, jaką najbardziej właśnie lubię. Tutaj akurat została ona zmieniona. To tak, link do tej figurki oryginalnej macie w opisie filmu. Po kliknięciu tam możecie zobaczyć sobie, mm, z jakich elementów się składa, jak i obejrzeć sobie, jakie inne figurki były na przykład w tym zestawie, w którym pochodziła ta figurka, bo ja kupiłem sobie ten zestaw jakiś czas temu oczywiście. Bardzo chętnie z niego skorzystałem i mam wiele tułowii właśnie z tego, tego jednego zestawu, bo to były tak zwane pigułki. No dobrze, przypomnijmy sobie, jak ten tors wyglądał. Przejdziemy sobie teraz do głównego ekranu. No i moi drodzy, co my tutaj w takim bądź razie mamy? Mamy nadruk z przodu i mamy nadruk z tyłu. To jest oczywiście kombinezon yy, kosmonauty. No a ja to traktuję jak taką koszulkę i nawiązanie do kombinezonu kosmonauty. I element pomarańczowy też tam mamy. Mm, elementy szarego. Tutaj mamy drugą figurkę.
Właśnie, która ona miała premierę swoją w trzydziestym pierwszym odcinku. Eee, tak, tak właśnie udało mi się tą parę rozbić mm, i zrobić tak właśnie, jak mamy teraz, tak jak widać to w poprzednim odcinku. Eee, no, mam też właśnie tą parę, ale z poprzedniego odcinka, bardzo podobną. Nie zmienione za bardzo, tylko są nogi tułów, a zmieniona jest główka. Tak wygląda właśnie ta moja zabawa. I właśnie też ostatnio staram się przy niektórych parach, jeżeli jest oczywiście możliwość, to rozbijam właśnie tak jak tutaj, to taki przykład właśnie tego mojego rozbijania i powiększania w ten sposób mojej liczby figurek. I w ten sposób właśnie mam ich już w tym przypadku o jedną parę więcej. Eee, tak jestem oczywiście zadowolony, że mi się udało coś tutaj pozmieniać, poanalizować, zobaczyć, co będzie lepiej wyglądało i z czym będzie lepiej wyglądało. No i zostawiłem to właśnie w ten sposób. No nic. Nie dalej będę się przygotowywać do nagrania. Zapraszam oczywiście. I życzę wszystkiego dobrego, miłego wieczoru. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Pa!